Kilka lat temu ukułem termin zespół niewydolności nerwu błędnego.
Several years ago, we coined the term vagus insufficiency syndrome. And this was based on an observation that people have diseases that are co-linked.
Pojawił się on na podstawie moich obserwacji, że pewne choroby mogą występować razem, być ze sobą powiązane.
So, for example, my original observation was with migraines.
Na przykład zauważyłem to u osób cierpiących na migreny.
People with migraines may also experience gastrointestinal problems.
Często skarżyli się również na problemy żołądkowo-jelitowe, stany lękowe i depresję.
They may also experience anxiety and depression.
Przeprowadziliśmy więc serię badań i analiz statystycznych, które wykazały, że to nie migrena powoduje lęk, jak można by przypuszczać, ani że to lęk nie wywołuje migreny.
And we did a series of studies and statistical analysis to show that migraines don't cause anxiety, as one might think, or anxiety doesn't cause migraines, as one thinks.
Statystycznie istniała ukryta przyczyna.
Statistically, there was a latent causation.
Coś powodowało, że te różne objawy pojawiały się równocześnie.
Something was causing all of these different sets of symptoms to occur together.
Właśnie dlatego nazwałem to zjawisko niewydolnością nerwu błędnego.
And I coined that term vagus insufficiency because A, they were all linked directly to the vagus, and B, symptoms seem to get better when one stimulates the vagus nerve.
Po pierwsze, dlatego, że wszystkie te objawy były bezpośrednio powiązane z nerwem błędnym, a po drugie dlatego, że objawy te łagodniały, gdy nerw błędny był stymulowany.
And I suspect there are a number of ways in which the vagus nerve can be damaged.
Podejrzewam, że istnieje wiele sposobów, w jakie to nerw błędny może zostać uszkodzony.
The polyvagal theory has been very preeminent in understanding damage threat causing a damage to the vagus in some way.
Teoria poliwagalna odegrała ogromną rolę w zrozumieniu, jak zagrożenie odbierane przez mózg może, odgórnie, wpływać destrukcyjnie na nerw błędny.
But there are also traumatic injuries that can occur.
Ale istnieją też uszkodzenia o charakterze fizycznym, na przykład w wyniku wypadków samochodowych czy urazów sportowych, które mogą uszkodzić pień mózgu albo sam nerw błędny.
So think of automobile injuries, and sometimes there are sports injuries that can damage either the brainstem or the vagus nerve itself. And people can present with these very strange constellation of symptoms that just don't make sense unless you stop and think of it this way.
Pacjenci z takimi urazami często mają zestaw pozornie niespójnych objawów, które zaczynają mieć sens dopiero, gdy spojrzymy na nie właśnie przez ten pryzmat.
So the vagus insufficiency
Niewydolność nerwu błędnego może przejawiać się na wiele różnych sposobów.
can present in a lot of different ways. Another one that recently has been come up is long COVID.
Przykładem, który niedawno się pojawił, jest long COVID. Choć najprawdopodobniej to nie jedna choroba, lecz grupa różnych zaburzeń.
Long COVID is probably a variety of different problems.
To w jednym z badań wykazano, że aż 70% osób z long COVID miało uszkodzony lub przypuszczalnie uszkodzony nerw błędny.
But in one study, 70% of patients with long COVID had a damage or presumed damage to their vagus nerve. And they're presenting with pulmonary problems, with anxiety, fatigue, depression, gastrointestinal disorders, all of these things that are linked to the vagus nerve.
Zgłaszali objawy ze strony układu oddechowego, lęk, zmęczenie, depresję, problemy trawienne. Wszystko to symptomy, które wiążą się z funkcjonowaniem nerwu błędnego.
And in fact, there are a few studies now showing that stimulation of the vagus nerve, either on an auricular branch or the cervical branch, can help with the symptoms across a variety of domains.
Co więcej, pojawiają się już badania pokazujące, że stymulacja nerwu błędnego, zarówno jego gałęzi usznej, jak i szyjnej, może łagodzić objawy w wielu z tych obszarów.
So I suspect vagus insufficiency, as I've defined it, is going to turn out to be a major
Dlatego podejrzewam, że zespół niewydolności nerwu błędnego, w takim rozumieniu, jakie zaproponowałem, może okazać się dużą kategorią schorzeń, których dotąd po prostu nie rozpoznawaliśmy, bo nie myśleliśmy o nich w ten sposób.
grouping of disorders that we just haven't really recognized because we haven't been thinking about it.
Jako społeczeństwo mamy tendencję do rozdzielania problemów.
In society, we tend to be splitters, meaning we send a patient who's got anxiety and depression and pulmonary problems to three separate doctors.
Pacjenta z lękiem, depresją i problemami z oddychaniem kierujemy do trzech różnych specjalistów. Pulmonolog nie wie zbyt wiele o nerwie błędnym.
The pulmonologist doesn't really know about the vagus. The psychiatrist doesn't really know about the vagus.
Psychiatra również. I nikt nie zatrzymuje się, żeby powiedzieć: zaraz, to ciekawe, że te objawy zawsze występują razem.
And nobody stopping to say, huh, isn't this interesting that we have these very strange set of symptoms that are always together?
Podejrzewam, że w znaczącym odsetku tych przypadków odkryjemy, że kluczową rolę odgrywa właśnie nerw błędny.
And I suspect that we're going to determine that the vagus is involved in a significant percentage of these.